Wodzu wita w Demonie Gier z gry Total Chaos. Premiery demka nie znamy, podane jest jedynie, że wkrótce dostępne. W samej grze języka polskiego, przynajmniej w wersji demo, nie doświadczymy. No i co? Warto by sprawdzić, co się tutaj kryje. Klimat w tle przyjemny. A sobie rozpoczniemy też prolog. Czemu nie? O samej grze jedyne co wiem, że jest to jakiś horror, więc cóż. Lepiej przygotujcie nerwy ze stali. A o czym mowa? No gratulacje. No i oto jesteśmy. Płyniemy na ratunek. Aczkolwiek znając życie sami zaraz będziemy potrzebowali pomocy. Dobra, żadnej mapy, kompasu, no bo jest tam jakiś kompas, ale wątpię, żeby nam wskazywał lokalizację statku, więc pewnie płyniemy przed siebie. Nawet chyba nie, żebyśmy jakoś... Nie wiem, w sumie możemy skręcać. Ale dalej płyniemy w tamtą stronę. Bonus objective, uważaj, żeby ta puszka nie spadła. Dobra, pomoc w drodze, wytrzymaj jeszcze chwilę. A kto tym rzucił? Może zabierz to? Perfekcyjne warunki, żeby płynąć w morze. Czy my w ogóle płyniemy w dobrą stronę? Dobra, za błyskawicami. One nam wskażą drogę. Nie jest za późno na co? Wycofanie się? Cóż, pewnie tak, ale chyba i tak nie skorzystamy, wybacz. Mocny ten wiatr.
Fajny loading. Okej, lepiej. Rozdział pierwszy. Przybycie. No dobra, faktycznie jesteśmy na tej pseudowyspie. O! Całkiem niezły dasze tutaj mamy. Okej, mamy również niewidzialne ściany. No i co, nie posłuchamy zdrowego rozsądku i stąd nie odpłyniemy? No to się tutaj chociaż rozejrzyjmy. Dobra, tam nie wiem, czy jest póki co sens iść. Sprawdźmy, czy tutaj są drzwi otwarte, czy cokolwiek. Choć pewnie tak tam zaraz będziemy musieli iść. Ta, zamknięte, dobra. Tutaj niczego nie ma, nie ma. No to i tak tam idziemy. A w sumie, jeżeli pod shift mamy takie dodge, czy to jest tutaj po prostu jakiś active sprint? Jak to wygląda? Dobra, kontrolki. A no sprinta ja tutaj nie widzę. Czyli mamy po prostu takie szybkie dodge pod shiftem i akurat tylko po nich jeszcze nam biegnie. Możemy na boki unikać? A technicznie możemy. A do tyłu? Ta, dobra. Nie działa to najgorzej. Nie ma innej drogi? No patrz, tu jest jedna, tam jest druga. To akurat chyba jest zamknięte. Halo, halo. Ta urocze miejsce. Przygotowani na jumpscare, mam nadzieję, że jesteśmy. Bo coś czuję, że się zbliża. Okej, jest tam gdzieś jakieś radio. Czy inny odbiornik. Czy tam się tam coś świeci? Czy tam klucz jakiegoś nie ma? Nie, klucz to chyba nie jest, ale coś tam się świeci definitywnie. Nawet nie jedna rzecz. Skąd w ogóle ten sygnał? Jakby ze ściany. Dobra, może chodźmy dalej. Dobra, zbliżamy się w sumie po zastanowieniu. Pytanie, czy to dobrze? A, dobra, zaraz użyjemy, tylko się upewnię, że na pewno nic nie pomijasz. No to użyję.
Okej, dziennik. No nie ma ich. Isolation, dosyć ciekawe, no bo ucieczka stąd jakoś ciężka nie była. Dostaliśmy się tutaj bez większych problemów. Chyba że przez Paradise Isolation mam na myśli całą wyspę. Anyway, mamy klucz. Wydaje mi się, że wiem, gdzie może pasować. Nic więcej ciekawego nie ma, nie ma. Niech zgadnę, wrócimy i coś się zmieni. Być może jednak nie. No to pytanie, co się teraz zacznie. Okej, ekwipunek. Całkiem spory. Co ty tu masz? Strzykawka. Dobra, czyli możemy się tym leczyć. A jest to jakiś podręczny pasek? Chyba nie. I nie, ekwipunek nam nie daje pauzy. Dobrze wiedzieć. Okej, jest jedzenie. Jest jeszcze silniejsze leczenie, apteczka jakaś. No dobra, ale nie leczenia my tu szukamy. Okej, ktoś tam był. Choć takowy może nam się przydać. Czemu my tu w ogóle wchodzimy? A, to ty masz radio przy sobie. To trochę to tłumaczy. Okej, ktokolwiek to był, już go tutaj nie ma. Ktokolwiek lub cokolwiek. A jak z twoimi zdolnościami skakania? Z tego co widzę są żadne. Ale dobra. Jest jakaś broń, przyda się. Czyli bardziej nie klasyczny horror sobie chodzimy, dostajemy jumpscare, a raczej już survival, że faktycznie możemy tutaj jakoś walczyć z naszymi przeciwnikami. I niech zgadnę, zaraz poznamy, jak tutaj działa walka. Okej. Okay. Cool. Chlebek, fajnie. Nie wiem, gnijący, dosłownie żadnych minusów. Nie, żebym narzekał, ale...
Dobra, fajnie, możemy bić. Możemy zniszczyć skrzynkę, a możemy i fajnie. A szafki nie, to już chyba za bardzo. Okej, tutaj możemy przejść, ale sprawdźmy, czy tutaj na pewno nic nie omijamy. No skrzynki chociażby. Salami, dobrze, więcej jedzenia. Czy jedzenie nasze też jakoś leczy? Ta, jakieś tam mniejsze leczenie jest. A jak tam nasz głód? No malutki, więc można by go regenerować. Czyli reduces? Okej, czyli tak długo jak jest mały, tak jest dobrze. No dobra. Ale to jeszcze nie musimy nic jeść. A tak. Dobra, nikt się tutaj na nas nie czai. Po co niszczymy te skrzynki, jeżeli tutaj nic nie ma? Ale tak by skakać nie umiemy. I guess. Fair point. Konserwa. Ale a nuż gdzieś będzie lód. Po coś tyle ich tu jest. Ciekawe, co tędy przeszło. Możemy tam zejść? Nie wiem, czy chcemy. Okej, widzę, że potem jest jeszcze chyba taka jakaś szarża lekka. No jakaś lekka jest. I czym dokładnie są te paski tutaj? To jest ile nam staminy użyje? Względem tego, jak silny będzie? Chyba ta. I co, na przykład zniszczysz silną taką kłódkę? Średnio. Ale z tym jeszcze powinno pójść lepiej chyba. Zdecydowanie. Mhm. Cóż. I to już nam bezpośrednio wyjeży walkę. No bo atakować to możemy jeszcze próbę, ale unikać to już tylko jednego. Czy ja to przypadkiem głowy nie widziałem przed chwilą? Obym się mylił. Okej, jesteśmy głodni.
Ja już nie wiem, czy to ma iść w końcu w dół czy w górę. Jakby jest dłuższy, jest czerwony. Dobra, nie wiem, zjedz sobie. Zjedz sobie z salami na przykład. No tak, czyli im mniejszy, tym lepiej, ale jakby no, come on, to była jakaś może 1/8 tego paska. Nie wiem. Jedzenia masz dużo, więc jakoś nie przejmujemy. Dobra, weź to podnieść. A, save, okej. Tak, klasyczny motyw właśnie dla survival horrorów, że takie klasyczne przedmioty w różnych miejscach porozsiewane. Niesprawiedliwe, co jest niesprawiedliwe? Albo kto? Jak to pociągniesz? Foreman Key, okej. Szukamy. Weź sobie podnieś skrzynki, paletę. Chyba radio. No dobra, trzy odnogi, chodźmy w prawo. Już więcej nam się robi tutaj przejść. Nie podoba mi się to. Ponownie ten klucz. Dobra, ale to się tutaj pewnie wszystko zaraz ładnie polupuje. Niech zgadnę, znowu potrzebujemy tego klucza oczywiście. Czyli zapewne tutaj będzie jakaś kolejność wymagana. Tutaj muzyka jest najbardziej intensywna, więc jeżeli ma być w końcu jakieś zagrożenie, to pewnie może być już wkrótce. Możesz podnieść? Nie. Roki czy paranoja? A! Cool. Dobrze wiedzieć, jest tutaj system żywotności przedmiotów, wytrzymałości. No to lepiej, żebyśmy teraz nie spotykali żadnego zagrożenia. Okej, jest kluczyk, jest kolejna notatka. Dobra, gdzie są drzwi 237? Bo musimy tam oczywiście pójść. Szkoda, szkoda. Dobra, czyli innymi słowy przyłączyć wszystkie te dźwignie. Trochę tak teraz się gorzej chodzi bez naszej broni. Możliwości niszczenia skrzynek. Dobra, teraz pytanie tylko, jak wygląda kolejność. Okej, po prostu 4 zostały, chyba nie ma tej żadnej kolejności, po prostu je znaleźć i przełączyć.
Tak, dziwne, że nie ma na przykład jakiegoś motywu, że... Po co taką motyw, jak jest coś takiego? Dobra, czy to nas widziało? Ech, cholera, po co ja niszczyłem te skrzynki? Idziemy w lewo, czy spróbujemy to? Nie, czekanie to nie jest dobry pomysł. Do widzenia. Speedrun. Przynajmniej wygląda na wolnego. Gdzie one jeszcze były? Tutaj chyba coś było. To i tam na początku i to chyba już wszystkie, prawda? Ile remaining? Ta, one, czyli to tamto. Bo nas to nie uderzyło jakoś mocno. Ile w ogóle? O, come on. Zamkniesz się? Dziękuję. O, lepiej. Ta, HP full. Szkoda tylko, że no... Ja nawet średnio widzę jakiekolwiek możliwości naprawiania tego obecnie. Trudno. Weź puszeczkę. I idziemy dalej. Dobra, save'ik. Monster Meat. Okej, zmniejszę życie. To w ostateczności. Coś ciekawego, no bez kilofa to nie sprawdzimy. AI. To jedno. Może sobie znajdziemy jakiś kij i nowy zrobimy. Jakby no... Nie zniknęła nam ta część, to znaczy, że no pewnie jak później będzie jakiś crafting, to będziemy mogli to naprawić. Chociaż zrobić coś podobnego. Jest to jakaś latarka w ogóle? Chyba nie. Okej. Ładnie. No tak, tam nie wejdziemy. Skupiłem się dobra tutaj. No dobra, czy możemy wchodzić po drabinie? Nie możemy. No to chodź tędy.
Nie, to już tylko nie jest teraz moja paranoja, tam faktycznie coś jest. Wątpię, żeby faktycznie jakiś potwór, który mógłby nas dopaść, raczej po prostu sound efekty, ale still. Albo po prostu nam się przejście zawala. To nie jest również zbyt miła perspektywa. Tak samo jak to pomieszczenie nią nie jest. Zwłaszcza jeżeli jesteśmy bezbronni. Co to w ogóle jest? Puzzle jakieś, mam nadzieję, że tym razem nie musimy robić puzli, mając potwora na ogonie. Tutaj była też ta dźwignia, więc sobie może zacznijmy od jej załatwienia. Jest jakieś przejście. A jest. Trochę światła. Klucz i bardzo fajne dźwięki za ścianą. Jak to było chyba tylko tyle, mam nadzieję, że nic więcej nie otworzyliśmy. A zwłaszcza kogoś nie otworzyliśmy. A no dobra, jest klucz. Jeszcze nie wiemy, do czego jest, ale jest. Mamy do tej przejść? Średnio. A jest tam coś niebieskiego, więc szkoda. Pewnie by się przydało. Ta, nie wiem, czy takie eksplorowanie zostawiając na razie puzzle ma sens, bo pewnie sobie zaraz załatwimy niemiłego sąsiada. Ale tam jest symbol tego miecza. No to jest to. Obrócić. Tylko w jaki sposób, według jakiego klucza? Nie wiem, żeby tam wskazywał. Bo z każdym możemy obracać. Tak. A, okej. Strzałka na dół. Więc miecz załatwiony. Żadnego z innych symboli nie widzieliśmy. Jaki to miał być w ogóle symbol? Nie wiem. Więc może na wszelki wypadek się tutaj wróćmy i zobaczymy, czy faktycznie żadnego nie było. A no właśnie, okej. Omega w lewo. Wspaniale. I teraz już chyba tutaj na pewno nic nie ma więcej, prawda? Prawda. A, okej, bo my stamtąd przyszliśmy. Dobra, to nie jest w sumie aż tak źle. No i żeby zdobyć arabskie coś oraz nic, musimy pewnie pójść dalej. Chyba że za nami coś było. Rozejrzyj się. Tam na pewno nic, a tam ciężko stwierdzić, bo dalej jest coś białego, ale to raczej nic, na czym by nam zależało. To I guess idziemy w lewo teraz.
Ciemno tu. Jedzonka nigdy za dużo. W ogóle jak tam tutaj udźwig wygląda? 10 kilo to jest raczej obecne. Pytanie jak z maksymalnym. Tam jest przejście jakieś, czy cokolwiek? Nie, no jest ciemno, nic nie widać, ale chyba tutaj przejścia akurat nie ma. To się wracamy. No i tak slightly clueless jestem. Czyli teraz już po prostu nie sprawdzać to inne komory, a po prostu wytężyć percepcję i szukać czegoś, co pewnie już pominęliśmy. A czy to jest symbol? Nie. Stara ta farba jedynie. Tam nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma. My tego nie otworzymy? Nie, nie otworzymy. Nie wiem, dostaliśmy klucz. Czy on... Nie mieliśmy żadnych drzwi, do których by się przydał? Tu jest jedynie omega. Odgłosy nie zachęcają, żeby się wracać. Ale chyba to będziemy musieli zrobić. Bo tutaj naprawdę nie widzę nic pomocnego. Tam żadnych symboli chyba nie ma. Dokładnie obejrzyjmy tę kolumnę. Ale na nich również nic nie dostrzegam, to jest dosyć wyraźne. A, czekaj, mam wrażenie, czy... Chwila, tutaj było to? Nie, bo tam byliśmy, prawda? Prawda? Nie, no tak. Wydawało mi się, że już jest więcej niż tylko jedna odnoga po lewej. Ale też w sumie pytanie, po co my tutaj mielibyśmy przychodzić, no bo raczej nie dla dwóch sztuk jedzenia. To jakby tutaj miało coś być jeszcze. A jednak tego czegoś jeszcze nie ma. No być może byłoby za ścianą z desek, gdybyśmy mogli je rozwalić. No ale raczej tak by nam się nie dało zablokować. Okej, więc nic tu ewidentnie nie ma. No to się wróćmy. Nie no, błędów nie ma sensu, jak są dwa jeszcze. Okej, spróbujmy może się wrócić i dokładnie rozglądać. Dźwięki bardzo zachęcają.
No ale ja czy bym pamiętał, jakby był jakiś arabski symbol. Gorzej z tym, który... A no widzisz. No dobra. A, to jest aktualna waga. Okej, co jakieś symbole? Pełno świeczek. Kilka. No dobra, jest arabski symbol. W prawo. O, jest teraz nawet to coś w górę. A, powie, to był dobry pomysł. Mhm. I koło do góry. Mogliśmy przejść tędy. No dobra, save i... Nie wiem, czy ruszamy dalej, czy już sobie tutaj zakończymy demona. Ale nie no. Już sobie weźmy tutaj, zróbmy koniec. Więc przechodząc do podsumowania. Zacznijmy może no od tego, co w horrorach najważniejsze. Klimat. Cóż, wypada tutaj naprawdę fajnie. Jestem pozytywnie zaskoczony, że nie mieliśmy jeszcze ani żadnego jumpscare'a, bo widać chyba, że gra ma większe ambicje niż po prostu walenie jumpscare'ów i sztuczne straszenie. I faktycznie próbuję tutaj zrobić to, budować napięcie, przedstawiać wolno jakąś tajemniczą fabułę tego miejsca. I wychodzi to naprawdę nieźle. Grafika też całkiem zacnie, dźwięki, no standardowo jak dla horrorów, po prostu dobra robota, pełno jakichś niespokojnych szeptów, kroków, jakieś tam właśnie szumy radia i tego typu, wypada to nieźle. I dodatkowo co jest dla mnie tutaj pozytywnym zaskoczeniem, czyli generalnie kolega jest głodny i nie podoba mi się, jak muzyka na to reaguje. Dobra, anyway. Tak jak mówiłem, definitywnie jest to survival horror, czyli nie tylko chodzimy, patrzymy, ale faktycznie no, musimy się nastawić na przetrwanie tego. Cały system ekwipunku, generalnie no właśnie unikanie, walka. Prawda, z nikim tutaj nie walczyliśmy z już pewnych przyczyn, którym jest zepsucie kilofa. No ale trudno. Zakładam, że jednak była taka możliwość. Więc to również tutaj pozytywnie rokuje. Cóż, ja w chwili obecnej, w tym przez to, co widzieliśmy, grę polecić mogę. Premiera, cóż, podobno wkrótce, więc dla zainteresowanych można sprawdzać. Dziękuję za uwagę i nara.